Hej wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym book haulu na tym kanale. Dzisiaj radzę Wam przygotować sobie coś do zjedzenia, jakąś herbatkę, bo to będzie naprawdę długi film, patrząc na to, co ja tutaj mam przy sobie. Tak przynajmniej myślę, więc zaczynajmy. Mam tu, myślę, że około trzydziestu książek, tak plus minus. Nie jestem pewna, ale <laughs> tak myślę. Ogółem większość książek, które kupuję, są z Vinted i będę Wam też o tym mówiła, które są z Vinted, gdzie e, kupiłam. Pierwsza książka to Chłopak, który zakradł się do mnie przez okno, Christy Mosley. Fajna książka, tak przynajmniej się zapowiada, słyszałam wiele fajnych opinii. A tutaj mamy historię o tym, że po prostu tak jak tytuł podpowiada nam, chłopak zakrada się do dziewczyny przez wiele lat przez okno, no i coś tam się będzie działo. Z tego co wiem, że to po prostu ten chłopak w ciągu dnia olewa tą dziewczynę czy coś takiego, a w nocy, gdy do niej przychodzi, jest kochany, ciepły, miły i wygląda, jakby ją kochał. Następnie dwie książki, czyli I ja Ciebie też i Nigdy Cię nie opuszczę, e, autorstwa Zuzanny Dobruckiej, Beaty Harasimowicz i Katarzyny Kalicińskiej. Te książki mam z tego powodu, że byłam na spotkaniu autorskim, na którym była właśnie pani Zuzanna Dobrucka i Beata Harasimowicz. No i miały te książki w bardzo fajnej cenie, bo kosztowały po trzydzieści złotych. Z tego co wiem, to jest trzecia w pisaniu. Ma być to właśnie taka trylogia. Jest to dosłownie opowieść o życiu tych y, autorek przełożonych w ich bohaterki. Nie wiem, co jest dokładnie w środku, więc nie będę mówić, na pewno będzie o tym film. Hopeless, Colleen Hoover, czyli książka, którą wszyscy mówią, żeby od niej zaczynać, jeśli czytamy Colleen Hoover. Kupiłam ją na Vinted, używaną. Jestem bardzo ciekawa tej historii, którą polecają dosłownie wszyscy. Następnie hit, dosłownie powiedziałabym, że hit, bo książka, która normalnie kosztuje pięćdziesiąt złotych, jest bardzo nową premierą, bo chyba z sierpnia, a ja ją kupiłam za piętnaście. Malibu płonie. Nie czytałam jeszcze jej, jest, zobaczcie, w idealnym stanie. I w jaki sposób ją kupiłam, już Wam mówię. W Biedronce była taka promocja, właśnie chyba w sierpniu, pod koniec sierpnia albo początkiem września, że gdy weźmiecie dwie książki, to druga tańsza wychodzi pięćdziesiąt procent taniej. I moja mama wzięła książkę za trzydzieści pięć złotych, ja wzięłam tą za trzydzieści, już i tak była super promocja na nią i wyszła ona wtedy za piętnaście. No Malibu płonie to jest ponoć taka opowieść bardzo letnia, no to chcę ją przeczytać niedługo, bo wiem, że jak ją przeczytam za rok, <laughs> to ona już nie będzie wtedy popularna. A chciałabym znać teraz tą opinię, ponieważ też wzięłam udział niedawno w booktourze z tą książką. Ja coś czuję, że najpierw ją przeczytam, później zrobię sobie reread po prostu ze znacznikami innych osób. Zostając w temacie Colleen Hoover, mam It Ends With Us, które kupiłam na Vinted.
W świetnym stanie. Wygląda tak. No i dosłownie wczoraj kupiłam It Starts With Us, a tak naprawdę to dostałam It Starts With Us. Jestem tak zakochana. Nie czytałam It Ends With Us, co prawda, ale bardzo chcę przeczytać. Z tego względu, że tak dużo osób je poleca, że chciałabym wiedzieć coś na temat tej dylogii w tym momencie. Więc będę czytać na pewno w najbliższym czasie. Następnie książka Niespodzianka, czyli Radleyowy Mad Haig. To jest coś o wampirach. Tak jak mówię, ja jej nie kupiłam sama, tylko kupiłam jako książkę niespodziankę, więc nie wiedziałam do końca, co to będzie. Za pięć chyba złotych na Vinted. Więc, a jest, zobaczcie, w idealnym stanie. Normalnie kosztowała trzydzieści pięć. Pokochaj siebie, Wayne Whittier. To jest coś takiego psychologicznego, bardzo mi się podoba e, okładka. No to będzie psychologiczna, ja psychologiczne książki lubię i nie lubię, zależy jakie. Galley Foreman, Wróć jeśli pamiętasz. Trochę zrobiłam oczywiście wtopę, bo kupiłam chyba któryś tam tom, drugi chyba albo trzeci. Ona, jak widzicie, jest trochę w gorszym stanie, bo ona chyba kosztowała mnie dwa czy dwa złote chyba, czy coś takiego. Graffiti Moon od Kat Crowley. Tą książkę znalazłam w Biedronce na kiermaszu książek po dziesięć złotych. Bardzo zaciekawił mnie dość krótki opis. Mm. Coś czuję, że to będzie romans, młodzieżówka po prostu, takie coś delikatnego. Kształt wody Guillermo del Toro i Daniel Kraus jeszcze, o właśnie. A jest to książka, jak widzicie, z przepiękną okładką, po prostu uwielbiam tą okładkę. Kupiłam ją na Vinted. Jest coś związanego z wodą, o jakimś dziwnym stworzeniu, które pojawiło się w wodzie. Pieśń Syren, czyli książka Aleksandry Christo. Jest to książka, którą wszyscy mówią, że jest bardzo średnia. Słyszałam tylko jedną opinię, że jest dobra, więc y, jestem ciekawa. Znaleziona autorki O tej O, nie będę czytać, ponieważ nie chcę kaleczyć języka. Jest to kryminał w przepięknej okładce, naprawdę bardzo mi się podoba ta okładka. E, kupiłam ją również za dziesięć złotych w Biedronce na tym kiermaszu książek. Stwierdziłam, że bardzo warto, normalnie kosztowałaby czterdzieści dwa złote, więc Układ Igor Brejdygant. <laughs> Jest to książka, którą kupiłam na Vinted, nie wiem o niej praktycznie nic, <laughs> ale była w bardzo małej cenie, niskiej i zobaczcie, w jakim ona jest super stanie, chyba za trzy złote, dwa. To jest chyba kryminał jakiś z tego, co tak mi się kojarzy. Niezgodna Weronika Roth. Wiele osób mówi, że to jest książka ich dzieciństwa. Ja ją kupiłam też w bardzo niskiej cenie i stwierdziłam, że to może być coś fajnego, bo to jest chyba taka fantastyka, taki, nie mam pojęcia, to jest trylogia swoją drogą, ja mam pierwszą część. Jest to książka na podstawie filmu. O, I zobaczcie, jeszcze nie zauważyłam, że dostałam Vinted właśnie takie piękne karteczkę z podziękowaniem. O, tutaj takiego motylka ala zakładkę. Dotyk Crossa Sylvia Day, jest to erotyk, ponoć lepszy od Greya, dlatego ją wzięłam. Nic więcej o tej książce nie wiem, tylko tyle, że jest to dobry erotyk. I tylko tyle. Hejka, tutaj Amelia, dzień przed publikacją tego filmu. Chciałam tylko powiedzieć tak bardzo krótko, że ja często w tym filmie mówię, że nic nie wiem o tej książce i tak dalej, a to nie na tej zasadzie polega, ponieważ ja zazwyczaj wiem dużo o tych książkach, które pokazuję, bo wiadomo, ja nie kupuję książek w ciemno, na zasadzie nie czytam opisu, tylko biorę do ręki i stwierdzam, o kupię, bo mi się podoba okładka. Nie, ja czegoś takiego nigdy nie robię. I właśnie kwestia w tym, że ja tutaj często mówię, że nic nie wiem, a chodzi głównie o to, że po prostu na przykład kupiłam tą książkę jakiś czas temu i już nie pamiętam, o co chodziło w jej fabule. A tak naprawdę, wiecie, jak kupowałam, to czymś mnie zaciekawiła i w sumie tylko tyle chciałam powiedzieć, bo to trochę dziwnie brzmi, jak ja mówię ciągle nic nie wiem o tej książce więcej. Dzięki za wysłuchanie mojego szybkiego wcięcia się i miłego oglądania dalej. Jeszcze przed skończeniem mojego wcięcia pokażę Wam kotka. Wspieram je w montażu. A ja zaraz będę czytać Purpurowe Serca i zobaczcie, jeszcze tak szybciutko Wam pokażę, jaką piękną okładkę sobie zrobiłam, zakładkę, przepraszam, sobie zrobiłam. Jest cudna.
Poza kontrolą Katriny Croft. Też nie wiem, o czym to jest, naprawdę nie pamiętam. Chyba będzie to jakiś thriller, tak mi się wydaje, ponieważ jest tu wątek tego, że coś jest nie tak po prostu, coś dzieje się nie tak. Poza tym książka ma świetną okładkę według mnie. Opowiem Ci o zbrodniach, e, historie prawdziwe. Widzicie, jest tu wiele autorów, jest Katarzyna Bonda, Bogan, e, Bogdan Lach, Wojciech Chmielarz, Robert Małecki, Max Czornyj, Igor Brejdygant, Małgorzata i Michał Kuźmińscy i Joanna Opiat-Bojarska. No, są tutaj różne opisane zbrodnie. Po prostu mamy tutaj ich z tyłu opis. O tej książce słyszałam bardzo słabe opinie, że nie jest to dobra książka i nie warto jej kupować. Jednak ja ją dorwałam dosłownie chyba za właśnie dwa złote. Jeśli e, chcielibyście zapoznać się powiedzmy z Chmielarzem, ja bardzo bym chciała, bo wiele osób mi poleca, a nie miałam jeszcze możliwości. trzydzieści stron e, opowieści od Chmielarza tylko, więc e, można poznać jego sposób pisania i tak dalej. Następną książką są Przyjaciele, ten o najlepszym serialu na świecie Kelsey Miller. Kupiłam ją dlatego, że nie oglądałam jeszcze serialu.
Tak, nie oglądałam, a powinnam. Na wyprzedaży jesiennej, w sensie jesiennym kiermaszu książek w Biedronce za dziesięć złotych, więc stwierdziłam, że czemu nie przeczytać książki, gdy nie oglądałam serialu, chyba warto. Anatomia skandalu Sarah Vaughan, jeśli dobrze czytam. Kupiłam ją też dlatego, że była na tej promocji i dodatkowo ostatnie dwa dni kiermaszu tych właśnie książek w Biedronce były takie, że dwie książki wychodziły za piętnaście złotych. Dlatego stwierdziłam, że to jest świetna promocja i wzięłam właśnie dwie. Nie wiem o niej zbyt wiele. Będzie to prawdopodobnie jakiś kryminał. Malcolm X D, Emigracja, to była książka, którą chwyciłam razem z Anatomią Skandalu. Co zainteresował mnie i autor, i książka. Ma być to jakaś młodzieżówka, w Biedronce oczywiście, jak już mogliście się domyśleć. Jest to dość krótka książka, ma dwieście stron i może być naprawdę dobra według mnie. Wizjer Magdalena Witkiewicz, również z Biedronki za dziesięć złotych. Bardzo zainteresowało mnie, mm, nie dość, że okładka, to jeszcze polecenia różnych osób z Bookstagrama. Tutaj fajny jest opis z tyłu, kliknięcie to zaproszenie ukrytego zła. Asasyni Sojusznicy, Justin Somper. Kupiłam ją dlatego, w sumie to nie kupiłam, a dostałam razem z inną paczką właśnie z Vinted z innymi książkami. Jest jakaś fantastyka, więc fajnie, ja fantastykę bardzo lubię, więc może być spoko. Mord Maxa Czornyja. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy kiedykolwiek tą książkę przeczytam, bo to jest krwisty, krwisty kryminał, bardzo taki ciężki z tego co wiem. Zobaczymy. Kupiłam ją za bardzo mało pieniądze, chyba dwa złote, więc stwierdziłam, że czemu nie, ale bardzo się jej boję. Zygmunt Miłoszewski, Bezcenny. Czy tylko możemy zwrócić uwagę, jak pięknie ona jest wydana, że w tej ramce jest Mona Lisa, dosłownie. Nie wiem, czy to będzie widać, może nie widać, może widać. Jest to książka polskiego autora. Prawdopodobnie jakiś kryminał, chyba z tego co wiem. Mamy tutaj taki opis, że cy-, urzędniczka, cyniczny marszand, emerytowany oficer służb specjalnych i legendarna złodziejka wyruszają na poszukiwanie zaginionego skarbu i wpadają na trop tajemnicy, która wywro-, wywróci do góry nogami historię świata. Jest ona z Biedronki za dziesięć złotych, dlatego też ją wzięłam. Kamila Läckberg, Złota Klatka, thriller psychologiczny. Wzięłam ją dlatego, że bardzo mnie zainteresowała właśnie okładka i opis. Znowu Kamila Läckberg, idąc tą ścieżką, Czarownica. To jest inna seria tej autorki, bo tamta książka to też była część, jedna, chyba pierwsza część serii, a to to jest nie wiem która. Kupiłam ją chyba za dwa złote na Vinted, dlatego ją wzięłam do innego po prostu zamówienia. Ale nie wiem, kiedy ją przeczytam, bo zobaczcie te małe literki.
Straszne. Znaki na niebie, Robert Wysokiński. Jest to książka, którą wygrałam w konkursie u, na Bookstagramie u Tofikowe Recenzje. Mam tu podpis autora. Autor już niestety nie pisze tego typu książek, w sensie nie wiem, czy niestety, czy stety. Ponoć bardzo fajna książka. Teraz poszedł on bardziej w sensację, tutaj jest bardziej poezja. Wyliczanka Johna Verdona. Jest to książka, którą kupiłam jako książkę niespodziankę, więc nie wiedziałam do końca, co to jest. Tutaj motywem przewodnim są liczby. Jest to kryminał, ponoć bardzo fajny, więc zobaczymy za jakiś czas, jak będę czytać. Oczywiście będę dawać znać. Następna książka z kiermaszu jesiennego w Biedronce, czyli Anna Stokłosa, Ważka Przeobrażenie. Wzięłam ją ze względu na to, że fajny opis. Jest tutaj coś typu, że mamy sobie wyobrazić świat, w którym wartością jedyną jest praca. Książek nie ma, religie są zakazane, a sztuka jest zapomniana. I liczy się produktywność. I tutaj mamy właśnie opisane z perspektywy bohaterki, jak wyglądałby taki świat. Zabójca z sąsiedztwa, Alex Marwood, za jakieś dwa złote z Vinted. Powiem Wam, że nie wiem do końca, o czym to jest, już nie pamiętam. Czytałam jej opis, ale po prostu wypada mi z głowy zazwyczaj. Ma być to jakiś kryminał, thriller, coś takiego. Zapewne będzie się coś działo po sąsiedzku, tak myślę po tytule. Joe Hill, Dziwna pogoda. Jest to jedyna książka z kiermaszu książek w Biedronce w twardej okładce, jaką wzięłam. Ale wzięłam ją właśnie dlatego, że za dziesięć złotych twarda okładka to jest coś dziwnego aż. Normalnie ona by kosztowała czterdzieści dwa złote. Przepiękna jest. To są historie, które mają nazwę Zdjęcie, Naładowane, W niebo wzięte i Deszcz, zebrane w jedną taką dużą książkę. Bardzo mi się podoba też to, że ona ma trochę taki wygięty grzbiecik, że on nie jest równy, ścięty, tylko taki wygięty. Prze, przepiękne. Red, White and Royal Blue e, z Vinted, też za bardzo fajne pieniądze. Jest to mój bardzo bliski T B R, mam ją położonej, położoną na szafce przy łóżku. W ogóle autora Casey McQuiston. Muszę ją w końcu przeczytać. Wiele osób poleca, więc chyba czas się za nią zabrać. Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Taylor Jenkins Reid. E, no bardzo wiele osób poleca, że to jest prześwietna książka. Dlatego stwierdziłam, że why not? Spróbuję, w fajnej cenie ją znalazłam. Następnie chyba po trzy złote kupiłam dwa tomy Zmierzchu, czyli Zmierzch i Zaćmienie. Zaćmienie jest chyba trzecim tomem, Zmierzch oczywiście pierwszym. No stwierdziłam, że w sumie czemu nie? Zobaczymy, czy przeczytam. To są stare książki dość. Ja też ze Zmierzchem nigdy nawet filmowo nie miałam styczności. No i zostały dwie ostatnie książki, które chcę Wam przedstawić. A mianowicie jest to Opowiem to o Tobie gwiazdom Edyty Prusinowskiej. Powiem Wam, że jestem niezwykle dumna, że mam tą książkę, bo bardzo ją chciałam. Kupiłam ją na Vinted też w bardzo fajnej cenie.
To jest to debiut Edyty Prusinowskiej. Powiem Wam, że Edytę oglądałam na YouTubie jeszcze właśnie, gdy ona tak nagrywała bardzo regularnie i uwielbiałam to. I jak ja usłyszałam, po wiecie, dłuższej nieobecności mojej jakby w jej karierze, jak to tam leci, że ona wydaje książkę, to ja byłam po prostu like wow. Jeszcze taką piękną. Teraz jeszcze wiadomo, jest Truskawkowy Blond, ale nie wiem, czy będę czytać. Bardziej podoba mi się koncept Opowiem o Tobie Gwiazdom. No i ostatnia, kupiona wczoraj, z której jestem turbo zadowolona, jedna z najnowszych premier, a mianowicie Purpurowe Serca Tess Wakefield. Oglądałam film i był przecudowny, dlatego stwierdziłam, że wiedząc, że będę w Empiku wczoraj, już kilka dni temu o tym wiedziałam, że jeśli tylko znajdę tą książkę, to ją kupię. Mamy e, głównych bohaterów z filmu tutaj na okładce. Jest przepiękna.
Pokażę Wam tylko tak szybciutko, jak to wyglądało z mojej strony.
No i to by było na tyle. Powiem Wam, że głos mi wysiadł przez ten czas nagrywania tego book haula, ale bardzo się cieszę, że mogłam go dla Was nagrać. Mam nadzieję, że Wam się też również podobało. Dajcie znać, czy czytaliście któreś z tych książek, czy polecacie. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. A na ten moment ja już kończę ten odcinek. Widzimy się w następnych i tego typu, i jakichś innych. Więc do zobaczenia, na razie i cześć!